Dopiero w momencie, gdy dowiedział się, że sam dotarłem do dziewczyn i okazało się, że on również wysyłał niepokojące wiadomości do dzieci poniżej 15 roku życia, wtedy nagle sobie zaczął przypominać i zaoferował, że mi pomoże.
Wsadzę ci chuja między cyce, stary, takie wiesz, no głupie wiadomości, stary.
Czyli coś nie coś pamiętasz, widzę.
No, bo sobie, jak wyobraź sobie, stary, że ja kurwa wziąłem i usiadłem sobie w domu, nie?
No.
Kazałem wszystkim wyjść, nie? Wypiłem sobie zioła, stary, nie? I zacząłem medytować i sobie zacząłem normalnie, kurwa, przypominać i wchodzić do głowy. Umiem takie rzeczy. Da się to robić, przysięgam ci, nie?
Ja nie wiem, który z nich jest druidem, serio, to jest taki mistycyzm. To jest kolejna Edyta Górniak. Ci ludzie są tak odklejeni, to jest niewiarygodne. <laughs> To jest inna wersja rzeczywistości, naprawdę. To patrzysz na to i nie wiesz, czy to jest, czy jakieś anime oglądasz, czy o co chodzi. <laughs> Zioła na przypomnienie. Medytował, wymedytował sobie. To jest druid kontra szaman, tak.